Witam serdecznie wszystkich widzów Tajemitów. W nawiązaniu do incydentu tunguskiego spotykamy szereg informacji mówiących o tym, że za całe zamieszanie odpowiada nie kto inny jak sam Nikola Tesla. Niektórzy teoretyzują, że ukochany przez wszystkich wynalazca Nikola Tesla testował jakieś dziwne, fantastyczne urządzenie komunikacyjne lub super przerażającą broń energetyczną lub promień śmierci i przez przypadek lub też nie spowodował ogromny wybuch w tajdze na Syberii. Wiadomym było, że Tesla pracował nad rodzajem bezprzewodowej torpedy zwanej teleautomaton, która była zdalnie sterowaną łodzią. Tesla zaoferował ją marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych do przenoszenia materiałów wybuchowych do celów morskich. Opracowana była również powietrzna wersja urządzenia teleautomaton. Niektórzy uważają również, że jeśli istniało połączenie Tunguskiej z Teslą i był to test broni, to Tesla mógł zostać do tego zmuszony, a następnie milczeć. Mimo że ramy czasowe tysiąc dziewięćset ósmy rok pokrywają się z pracami Tesli na takich urządzeniach, to testowanie przez niego takich wynalazków w tak apokaliptyczny sposób jest bardziej nieprawdopodobne, ale też nie niemożliwe. Tesla wykonywał próby skoncentrowania energii, która mogła być przesyłana na duże odległości, często skutkując elektrycznymi kulami ognia, sferycznymi plazmoidami lub kulistymi piorunami. Wielu współczesnych badaczy uśmiecha się pod nosem, kiedy ktoś stara się łączyć Teslę i wydarzenia w Podkamiennej Tunguskiej. A jednak są przesłanki o tym, że coś mogło tam zaiskrzyć dzięki wynalezionym przez Teslę urządzeniom. Jest kilka artykułów w New York Times, w których Nikola mówi o takich urządzeniach. Artykuły te pochodzą z lat tysiąc dziewięćset siedem, tysiąc dziewięćset osiem i tysiąc dziewięćset piętnaście. Tesla sugerował w nich zdolność elektrowni. Tesla sugerował w nich zdolność swojej elektrowni do przesyłania niszczycielskiego impulsu energii elektrycznej. Przypuszczalnie efekt ten przejawiałby się w postaci wybuchowego uwolnienia energii, takiej jaka może być wytworzona przez rozładowanie kondensatora wysokonapięciowego o bardzo dużej wartości. Odnotowano, że elektryczne kule ognia, kuliste plazmoidy lub pioruny kuliste również eksplodują w podobny sposób. Badania Tesli z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w dziedzinie propagacji bezprzewodowej w Kolorado, które obejmowały transmisję kompleksu fal elektrycznych dwóch lub więcej nałożonych na siebie częstotliwości, czasami prowadziły do powstania zjawiska pioruna kulistego.
Późniejsze prace współczesnych badaczy potwierdzają twierdzenia Tesli w tym zakresie. Istnieją pewne wątłe dowody sugerujące, że przed rokiem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym w Nowym Jorku Tesla był w stanie w warunkach laboratoryjnych wytworzyć efekt kuli ognia. Innym przytłaczającym dowodem poszlakowym jest poświata nieba, która została zgłoszona w czasie zdarzenia Tunguska. Spekulowano również, że w latach siedemdziesiątych Związek Radziecki przeprowadził testy systemu typu Tesla, który rzekomo miał zdolność tworzenia odległych, zimnych eksplozji. Istnieją dwa inne urządzenia prócz nadajnika wzmacniającego, które odnoszą się do incydentów Tunguskiej. Pierwsze, zwane teleautomaton, to zdalnie sterowany okręt lub torpeda, którą Tesla zaoferował marynarce wojennej U S A w celu przenoszenia materiałów wybuchowych do celów morskich. Wspominaliśmy o tym. Opracowana była również powietrzna wersja tego urządzenia. Jest to bezprzewodowa powietrzna torpeda, o której mowa w artykule w New York Times z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Stwierdzenia, że energia może być emitowana bez użycia silników lotniczych, usuwają z obrazu ten destrukcyjny terror. Drugi to projektor wiązek cząsteczek. Emiter, a w zasadzie można powiedzieć, że była to broń oparta na otwartej rurze próżniowej, która zawierała system przyspieszający do bardzo dużej prędkości pojedynczy rząd maleńkich naładowanych cząsteczek metalicznych. W trakcie badań nad tą bronią stwierdzono, że nie będzie żadnego rozproszenia cząsteczek w czasie działania broni, nawet z dużej odległości. Ponieważ przekrój nośników mógłby zostać zmniejszony do prawie mikroskopijnych wymiarów, można było osiągnąć dużą koncentrację energii w skupieniu i wyemitowaniu jej jako wiązki na setki, a nawet tysiące kilometrów. Sugerowano, że wiązka cząsteczek była w jakiś sposób zaangażowana w zdarzenie tunguskie, ale biorąc pod uwagę ramy czasowe tysiąc dziewięćset ósmy rok, jest to mało prawdopodobny scenariusz, gdyż o emiterze skupiającym cząsteczki energii mówi się od początku lat trzydziestych ubiegłego wieku. Mamy tutaj przedział aż dwudziestu dwóch lat. Ale dla badaczy nie jest to dziwne, bowiem Tesla znany był z kreatywności i niezatrzymywaniu się w miejscu. Wynalazek za wynalazkiem pojawiały się w biurze patentowym, a Tesla wymyślał dalej. Mówi się, że emiter cząsteczek powstał wraz z osławionym już repulsingiem Tesli i antygrawitacją, którą Tesla był w stanie wytworzyć już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Nawiasem mówiąc, aż strach pomyśleć, jak ewoluował emiter cząsteczek Tesli do dnia dzisiejszego. No ale cofnijmy się troszeczkę w czasie do roku tysiąc dziewięćset siódmego. Siedzimy sobie na ławeczce i czytamy New York Times. Jest dziewiętnastego marca. Godzina przedpołudniowa, tak więc czas na kawę, pączka, no i oczywiście dymek z dobrego cygara. Wertując gazetę, trafiamy na artykuł z głośnym tytułem.
Wynalazca bezprzewodowej torpedy Tesla oświadczył, że próby wykazały, iż urządzenia działają idealnie. Jak powiedział Nikola Tesla redaktorowi The New York Times. Raport w Timesie z dzisiejszego ranka mówi, że nie osiągnąłem żadnych praktycznych rezultatów z moją torpedą sterowaną bezprzewodowo. Konstruowałem takie maszyny i często pokazywałem je w działaniu. Działały doskonale i każdy, kto je widział, był zdumiony ich możliwościami. Prawdą jest, że moje wysiłki nakierowane są na to, aby nasz rząd przyjął te nowatorskie środki ataku i obrony. Niestety rozmowy zakończyły się niepowodzeniem, ale oczywiście nie jest to dyskredytacja mojego wynalazku. Spędziłem lata na bezowocnych wysiłkach, zanim świat rozpoznał wartość moich odkryć wirujących pól, które są teraz powszechnie stosowane. Czas na sztukę teleautomatyczną jeszcze nie dojrzał. Gdyby doceniono jej możliwości, narody nie budowałyby wielkich pancerników. Taka pływająca forteca jak pancernik może być bezpieczna przed zwykłą torpedą, ale jest zupełnie bezradna w walce z moją maszyną, która może przewieźć dwanaście ton materiału wybuchowego, porusza się szybko pod wodą i jest kontrolowana z precyzją operatora poza zasięgiem największego działa. Jeśli chodzi o rzutowanie energii fal na dowolny konkretny region kuli ziemskiej, to w publikacjach technicznych podałem jasny opis środków. Nie tylko można to zrobić za pomocą moich urządzeń, ale miejsce, w którym ma zostać osiągnięty pożądany efekt, można bardzo dokładnie obliczyć, zakładając, że przyjęte pomiary ziemskie są prawidłowe. Oczywiście tak nie jest. Do dziś nie znamy średnicy kuli ziemskiej, a błąd wynosi około od trzystu do czterystu metrów. Moja bezprzewodowa instalacja pozwoli mi określić średnicę kuli ziemskiej z dokładnością do czterech i pół metra. Nikola Tesla, Nowy Jork, dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku. New York Times, dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset ósmego rok, strona piąta. List do wydawcy New York Timesa. Wizja Tesli, jak lampa elektryka Aladyna może budować nowe światy. Tesla pisze. Zauważam, że na podstawie raportu w waszym numerze z jedenastego marca, który umknął mojej uwadze, niektóre wskazówki, które poczyniłem przy okazji, o której mowa, zostały źle zrozumiane. Pozwólcie, że dokonam korekty. Mówiąc o przyszłych działaniach wojennych, miałem na myśli to, że należy je prowadzić przez bezpośrednie zastosowanie fal elektrycznych, bez użycia silników lotniczych lub innych narzędzi niszczenia. To znaczy, jak wskazałem, byłoby idealnie, ponieważ podczas prowadzenia wojny energia nie tylko nie wymagałaby żadnego wysiłku dla utrzymania jej potencjału, ale byłaby produkowana w czasie pokoju. To nie jest sen.
Nawet teraz można by zbudować bezprzewodowe elektrownie, dzięki którym jakikolwiek region globu mógłby stać się niezależny i zdatny do zamieszkania bez narażania ludności i innych części na poważne niebezpieczeństwo lub niedogodności. Moje urządzenie może zmienić rozmiar tej planety, kontrolować jej pory roku, dostosowywać odległość do Słońca, prowadzić ją w wiecznej podróży po dowolnej ścieżce przez głębiny wszechświata. Może sprawić, by planety się zderzały i wytworzyły swoje słońca i gwiazdy, swoje ciepło i światło. Może zapoczątkować życie we wszystkich jego nieskończonych formach. Spowodowanie dowoli narodzin i śmierci materii, co jest najwspanialszym czynem człowieka, które dałoby mu mistrzostwo w fizycznym tworzeniu, sprawiłoby, że moja maszyna wypełniłaby swoje ostateczne przeznaczenie. Nic nie może być bardziej odległe od mojej myśli niż nazwanie telefonii bezprzewodowej na całym świecie największym osiągnięciem ludzkości. I jak donosi Tesla. Jest to wyczyn, który choć oszałamiający, może być z łatwością wykonany przez każdego eksperta. W tym celu sam zbudowałem fabrykę. Cuda łączności bezprzewodowej są tylko pozorne, a nie wynikają z wyjątkowych umiejętności, jak się powszechnie uważa. Prawda jest taka, że elektryk został wprowadzony w posiadanie prawdziwej lampy Aladyna. Wszystko, co musi zrobić, to tylko pocierać. Teraz potarcie lampy Aladyna nie jest osiągnięciem. Jeśli pragniesz przyspieszyć osiągnięcie jeszcze większych i dalej idących cudów, nie możesz zrobić nic lepszego niż stanowcze przeciwstawienie się jakimkolwiek środkom mającym na celu przeszkodę w wolnej, komercyjnej eksploatacji energii wodnej i sztuce bezprzewodowej. Taki bezwzględny postęp ludzkości zależy od rozwoju organów ustawodawczych tego kraju. Najmniejsza przeszkoda, szczególnie ze strony rządu, może cofnąć cywilizację i sprawę pokoju na wieki. Nikola Tesla, Nowy Jork, dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset ósmy rok. Drodzy widzowie, faktycznie to list z dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset ósmego roku, mówiący między innymi o tym, że telefonia komórkowa to nie jest żaden problem. I nie był to problem w roku tysiąc dziewięćset ósmym, skoro Tesla wybudował nawet małą fabrykę takich telefonów. Tu rodzi się pytanie, to dlaczego uśpiono ten wynalazek aż na prawie sto lat? Czasopismo Inżynier Elektryk, Londyn, dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Czytamy w nim.
Nowa telefonia bezprzewodowa Nikoli Tesli. Pan Nikola Tesla ogłosił, że w wyniku eksperymentów przeprowadzonych na Long Island doprowadził do perfekcji nowy system telegrafii i telefonii bezprzewodowej, w którym zasady transmisji są bezpośrednim przeciwieństwem transmisji fal Hertza. W tym drugim, mówi, transmisja odbywa się przez promienie podobne do światła, które przechodzą przez powietrze i nie mogą być przenoszone przez ziemię, podczas gdy w pierwszym fale Hertza są praktycznie stłumione i cała energia prądu jest przenoszona przez ziemię dokładnie jak duży drut. Pan Tesla dodaje, że w jego eksperymentach w Kolorado wykazano, że bardzo silny prąd wytworzony przez jego nadajniki przemierzył cały glob i powrócił do swojego źródła w odstępie osiemdziesięciu czterech tysięcznych sekundy. I jeszcze raz Nowy Jork, drodzy widzowie, w naszej maszynie czasu. Tym razem ósmego grudnia tysiąc dziewięćset piętnastego rok. New York Times, strona ósma. Nowe urządzenie Tesli, jak piorun Thora. Wynalazca Nikola Tesla zdobywa nagrody Nobla w dziedzinie fizyki. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku złożył wnioski patentowe na podstawie części maszyny, których możliwości testują wyobraźnię laika i obiecują podobieństwo do wyjących piorunów Thora z nieba, by ukarać tych, którzy rozgniewali bogów. Doktor Tesla twierdzi, że nie ma w tym nic sensacyjnego, że to owoc wielu lat pracy i nauki. Nie jest jeszcze gotowy do podania szczegółów wynalezionego przez siebie nowego silnika, który, jak mówi, uczyni bezowocną każdą ekspedycję wojskową przeciwko krajowi, który taki silnik posiada. Wystarczy powiedzieć, że niszczycielski wynalazek będzie przemierzał przestrzeń kosmiczną z prędkością trzystu mil na sekundę. Bezzałogowym statkiem powietrznym, bez napędu i skrzydeł, wysyłanym elektrycznie do dowolnego pożądanego punktu na kuli ziemskiej w celu zniszczenia. dziesięć lub tysiąc mil. To nic dla mojej maszyny, mówi Tesla. Prosto do celu, na lądzie lub na morzu, będzie mogła płynąć z precyzją, zadając cios, który sparaliżuje lub zabije zgodnie z życzeniem. Człowiek w wieży na Long Island mógłby chronić Nowy Jork przed statkami lub armią za pomocą jednej dźwigni, jeśli przewidywania wynalazcy staną się rzeczywistością. Jednak to nie czas, powiedział doktor Tesla, aby zagłębiać się w szczegóły tej sprawy. Opiera się ona na zasadzie, która oznacza wielkie rzeczy w pokoju. Może być wykorzystywana do wielkich rzeczy na wojnie, ale powtarzam, nie jest to czas, aby mówić o takich rzeczach. Całkowicie wykonalne jest przesyłanie energii elektrycznej bez przewodów i wywoływanie destrukcyjnych skutków na odległość. Skonstruowałem już bezprzewodowy nadajnik, który to umożliwia i opisałem go w moich publikacjach technicznych, wśród których mogę odwołać się do mojego patentu jeden przecinek sto dziewiętnaście przecinek siedemset trzydzieści dwa.
Dzięki tego typu nadajnikom jesteśmy w stanie przesyłać energię elektryczną w dowolnej ilości, na dowolną odległość i wykorzystywać ją do niezliczonych celów, zarówno w czasie pokoju, jak i wojny. Dzięki powszechnemu przyjęciu tego systemu powstaną idealne warunki do utrzymania prawa i porządku. Wtedy energia niezbędna do egzekwowania prawa i sprawiedliwości będzie nominalnie produktywna, a potencjalna i dostępna w każdej chwili od ataku i obrony. Jeśli życie ma od niego zależeć, jego wycofanie lub zaopatrzenie przyniesie takie same rezultaty, jak te osiągane teraz siłą broni. Ale gdy jest to nieuniknione, ten sam środek może być użyty do niszczenia własności i życia. Sztuka jest już tak rozwinięta, że w dowolnym miejscu na kuli ziemskiej mogę wywołać wielkie destrukcyjne skutki, określone wcześniej i z dużą dokładnością. Nie myśleliśmy, że ryzykowne jest przewidywanie kilka lat temu, że wojny przyszłości nie będą prowadzone za pomocą materiałów wybuchowych, ale za pomocą środków elektrycznych. Doktor Tesla powiedział wtedy, że dzięki jego bezprzewodowemu mechanizmowi możliwe byłoby skierowanie zwykłego samolotu bez załogi do dowolnego punktu nad statkiem lub armią i wyrzucenie materiałów wybuchowych o dużej sile z bazy operacyjnej. W rzeczywistości nawet przepływ niewielkich prądów na znaczne odległości w powietrzu pochłania bardzo dużo energii z powodu wymaganego ogromnego ciśnienia. Tak więc na przykład podczas wyładowań atmosferycznych energia może być dostarczana ze znamionową wartością miliardów koni mechanicznych, chociaż prądy mają mniejszą objętość niż te wytwarzane przez generatory elektryczne w naszych elektrowniach. Czytając te listy oraz artykuły nabiera się pewności, że Tesla wszystko to, o czym mówił, po prostu już wynalazł. Tak więc jest prawdopodobne, że incydent tunguski to sprawka Nikoli Tesli. Jeżeli ktokolwiek myśli o odwiedzeniu tego miejsca, to dziś region Tunguska pozostaje niezbyt gościnnym, odludnym obszarem bagien i torfowisk, w których żyją miliardy komarów i innych krwiopijczych stworzeń. W regionie Tunguska doszło do serii dziwnych, ciągłych konsekwencji biologicznych, prawdopodobnie po wybuchu w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Nastąpił tam przyspieszony wzrost biomasy w rejonie epicentrum i ten przyspieszony wzrost trwa do dzisiaj. Nastąpił również wzrost tempa mutacji biologicznych nie tylko w centrum, ale wzdłuż trajektorii lotu. Odkryto przerażające nieprawidłowości w czynniku krwi R H lokalnych grup Ewenków, rdzenni mieszkańcy tego obszaru od wieków. Obecnie badane są wariacje genetyczne u niektórych lokalnych gatunków mrówek, a także nieprawidłowości genetyczne w nasionach i skupiskach igieł. Odkryto tam bowiem co najmniej jeden gatunek sosny, który nie pasuje do żadnego innego. Czy na tym można zakończyć sprawę tunguskiego incydentu? Z pewnością nie. Jeszcze przed nami kilka wziętych tajemniczych odkryć, ale to już w następnym odcinku. Serdecznie wszystkich zapraszamy.